W zadaniu będziemy stosowali wzory skróconego mnożenia, dlatego zapiszę pierwszy wzór, z którego skorzystamy w tym przykładzie. Zobacz, żeby opuścić ten nawias, musisz znaleźć wzór skróconego mnożenia w tablicach maturalnych CKE i zapisać sobie coś takiego. O. I teraz, jeżeli, tak jak w przykładzie, mamy x dodać 1 do kwadratu, no to na zasadzie porównań widzimy, że a odpowiada x-owi, b odpowiada 1. Więc podstawiam kolejno do wzoru. No i teraz muszę policzyć. I to jest to, co nam wyjdzie z pierwszego nawiasu. No więc przejdźmy już konkretnie do zadania. Otrzymaliśmy x kwadrat dodać 2x dodać 1. Teraz w drugim nawiasie również musimy zastosować wzór skróconego mnożenia, żeby go opuścić. Otrzymamy kolejno x kwadrat dodać. Tu rozpiszę działanie 2 razy x razy 2 dodać 2 do kwadratu. Początek przepiszę, pierwsze trzy wyrazy przepiszę. Natomiast w kolejnych trzech wyrazach otrzymujemy x kwadrat dodać 2 razy x razy 2 to 4x, dodać 2 do kwadratu to 4. No i teraz redukujemy wyrazy podobne. Łączymy ten wyraz z tym, ten wyraz z tym, no i tą liczbę z tą liczbą. X kwadrat dodać x kwadrat to 2x kwadrat, 2x dodać 4x to 6x, 1 dodać 4 to 5. Mamy zapisane wyrażenie w postaci sumy algebraicznej, tak jak nas o to proszono.